Witajcie kochani, ja dzisiaj jestem z gościem specjalnym, jest to Radek.
A dzień dobry, dzień dobry.
Słuchajcie, ja stwierdziłam, że zrobię taki inny odcinek, że ja zamienię się z Radkiem rolami, to ja przeprowadzę z Radkiem wywiad.
To będzie ciekawe, bo zazwyczaj to przeprowadzam wywiady i będę się dziwnie czuł w tej drugiej roli, ale może dam radę.
A Radek, a ty miałeś jakieś takie wywiady, na pewno miałeś wywiady, ale czy taki na przykład, że wiesz, było dużo kamer i ty siedziałeś i dziennikarka, czy reporterka?
Że dużo kamer to nie, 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 nie.
Nie?
Jakieś tam jedynie gdzieś tam właśnie na F M M A na przykład na jakiejś ściance czy coś, to tam jedna kamera zawsze jest przy tobą, nie?
No, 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 no.
Ale tak
Ale to jest taki wywiad, co trwa długo, czy tak raczej kilka?
nie, takie szybkie, szybkie takie wywiady, no, no, no.
Aha, to będzie Radek długi wywiad.
Okej.
Nie, no nie. Ja przygotowałam...
Poproszę kawę na plan. <laughs>
Słuchajcie, ja przygotowałam takie pytania, które są... Mnie na przykład zastanawiają trochę, po części znam odpowiedź na nie, ale nie znam odpowiedzi od Radka, bo gdzieś tam się coś tam usłyszało.
Tak, podobasz mi się.
Nie, to nie, to nie. Niektóre są takie, nie wiem, Radek, czy wygodne dla ciebie, ale, ale starałam się.
Zobaczymy. Najwyżej wyjdę.
<laughs> Nie, starałam się.
Daleko nie mam, tam jest mój pokój.
Radek, jest tak, że musisz odpowiedzieć szczerze, szczerze, szczerze.
Tylko szczerze, zawsze szczerze.
No to zaczynamy.
W końcu to YouTube.
Tak, wszystko szczere.
Przesuń się bliżej Redzia, troszeczkę.
Oj, chodź, chodź, chodź.
Ja zaczęłam cię kojarzyć z domu X, ale to już było dawno, X lat temu. No i potem zacząłeś tworzyć jakby ten kanał z wywiadami. No i ja oglądałam to, bo to mnie zawsze ciekawiło, bo to było coś fajnego, takiego, że jest osoba w internecie, która przeprowadza takie wywiady. No i mi się od razu skojarzyłeś z Kubą Wojewódzkim, tylko że z takiego jakby świata młodego pokolenia YouTube'owego. Jaki był to pomysł? Skąd wziąłeś ten pomysł, żeby założyć taki kanał? No bo w sumie chyba jest jeden taki kanał.
No już teraz nie. Znaczy jakby mój kanał był w sumie pierwszy z takimi właśnie takimi wywiadami, bardziej powiedzmy profesjonalnymi na, na YouTubie.
Mhm.
Potem powstał jeszcze kanał Jacob Borkowski Show, który jest totalnie jakby też powiedzmy wzorowany mniej więcej na tym, co ja też robię.
A tak, faktycznie. Mhm.
No i skąd się wziął pomysł? Ja na swoim starym kanale, takim tym vlogowym, vlogowym WarjatRadek, miałem taką serię dziesięć pytań do, której właśnie tam też bardzo dużo osób wystąpiło.
Tak, tak, ja to pamiętam.
I to zaczęło się od tego, że po prostu chciałem jakby poznać więcej osób z internetu, bo ja wtedy też zaczynałem.
Mhm. Piotrek!
Piotrek, wybiłeś mnie z rytmu.
Przepraszam.
Do zwolnienia. No, ja dopiero zaczynałem wtedy też w internecie i stwierdziłem, że chciałbym zrobić coś takiego, gdzie będę mógł zapraszać też właśnie jakieś inne osoby, które jeszcze na przykład nie znam lub chciałbym poznać.
Mhm.
No i stwierdziłem, że jakby forma takich wywiadów z jakimiś tam wyzwaniami, z jakimiś takimi rzeczami będzie jakby fajną taką formą właśnie poznania też nowych osób, więc na tamten czas to jeszcze było jakby dla mnie spoko, no ale stwierdziłem, że chciałbym kiedyś zrobić coś bardziej już tak profesjonalnie, właśnie też takie wywiady, ale właśnie jakieś tam, nie wiem, w studiu, czy jakieś tam właśnie jak to u Kuby Wojewódzkiego na kanapie, jak to się mówi, nie?
Mhm. Mhm.
Coś takiego już bardziej już profesjonalnego. No i stąd pomysł na ten kanał. Chciałem go ogólnie stworzyć, jak e, zacząłem przeprowadzkę do domu X, bo myślałem, że tam będzie fajne miejsce, żeby właśnie takie coś stworzyć.
Mhm. No to no.
Ale niestety czas mi nie pozwolił, <laughs> bo byłem zapracowany, jak zresztą tam już pewnie wiesz.
Mhm.
Podjąłem decyzję o odejściu z domu X, to był właśnie styczeń. Stwierdziłem, że jeżeli od lutego się wyprowadzę, to zacznę właśnie nad tym kanałem pracować, działać, żeby taki kanał stworzyć. Miałem trzy podejścia, jak ktoś mówi, do trzech razy sztuka, za trzecim razem wypaliło, bo poprzednie dwa razy przez to, co się działo na świecie, czyli przez ten wirus, musiałem jakby prze- przekładać, przekładać, przekładać.
Mhm. No tak. Czy na przykład planujesz wyjść z tym wszystkim gdzieś dalej? Czy tworzyć tylko na YouTubie? Czy na przykład kiedyś na przykład stworzyć jakiś program taki, żeby był właśnie dla młodego tego pokolenia, no bo Kuba no jest inną trochę postacią.
Um. Miałem propozycję e, od pewnej stacji muzyczno-radiowej, nie chcę powiedzieć dokładnie które, bo nie mogę zdradzić, e, żeby właśnie robić te wywiady pod ich okiem, nadzorem, e, ale nie zgodziłem się, bo jakby oni tam za dużo chcieli narzucać swoich rzeczy i jakby to już nie byłoby takie moje, po prostu bym takim bym typowym prowadzącym, powiedzmy jak, nie wiem, Ola Kocewski na przykład, nie?
Mhm. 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 Aha, no, no, no. Mhm, dobra, mhm.
Więc nie robię już tego to, co ja chcę robić i jak ja chcę robić, tylko jakby musiałem robić to, co mi tam narzucają.
Nie wiem, to bez sensu.
Więc na, robię, robię wszystko, na razie robię wszystko po swojemu. Teraz właśnie też nagraliśmy fajne wywiady w Energylandii na rollercoasterach. Będą takie nowe wakacyjne odcinki właśnie na kanale w formie takiej właśnie trochę krótszej, bardziej takiej zabawowej, więc mam nadzieję, że się spodobają.
Tak. To będzie fajne, moim zdaniem to będzie serio sztos. Dlaczego postanowiłeś odejść z Teamu X?
O matko.
<laughs>
<laughs> Powodów było mnóstwo. Ja nie miałem tam kompletnie życia. Jakby ja byłem tam powiedzmy pracownikiem, znaczy no byłem jakby, byłem po prostu pracownikiem i mój dzień pracy miał wyglądać tak, że powiedzmy zaczynam od dziesiątej, tam do tej osiemnastej, dziewiętnastej pracuję.
Mhm.
Ale w związku z różnymi tam dramami, aferkami, nieporozumieniami, kłótniami między uczestnikami, produkcją i tak dalej, to ten mój dzień pracy wyglądał tak, że zazwyczaj zaczynałem o ósmej i na przykład schodziłem z planu o pierwszej, drugiej w nocy.
Przedłużało ci się strasznie.
Zbliżał się też okres świąteczny, ja miałem już dość tego, że właśnie nie mam czasu wyjechać do, ro- do rodziny, nie mam czasu się spotkać z znajomymi, tym bardziej tam ich było oddalono od Warszawy, a większość znajomych właśnie była w Warszawie, gdzie no jakby bardziej moja psychika już zaczęła tak troszeczkę przez to wszystko, przez to wszystko siadać, więc ze Stuartem dogadałem się tak, że po prostu jadę na święta do domu na tydzień, przemyślę sobie wszystko jeszcze na spokojnie, jakieś tam plusy, minusy sobie e, wyważę, no i ostatecznie stwierdziłem, że nie, że chcę odejść i była to trudna decyzja, bo bardzo od początku wierzyłem w ten projekt, miałem nadzieję, że rzeczywiście to wypali, ale skończyło się tak, no, że...
Mhm. No tak. Mhm. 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 Ale nie wypalił, nie wypalił. Pierwszy jest drugi. Przyjaźnisz, przyjaźni, przyjaźniłeś się z Justyną Sukanek.
Mhm.
A czy coś oprócz przyjaźni cię kiedykolwiek z nią łączyło?
Dużo osób kiedyś myślało, że jesteśmy razem, bo bardzo często się spotykaliśmy, gdzieś tam jakieś wspólne wypady robiliśmy i też zrobiliśmy jakieś takie prowokacje, o, można powiedzieć prowokacje, gdzie na Instagramie Justyna dodała zdjęcie z pierścionkiem takim, o, a ja dodałem zdjęcie, gdzie klęczę przed kimś z pierścionkiem i ludzie zaczęli od razu, wiesz, robić nasz taki ship właśnie, o, Justyna Radek, Justyna Radek.
Mhm. No ja też tak myślałam kiedyś. Mhm. A, prowokacja. No, no, no. Mhm.
Doszło do takiego jakby stopnia, że już gdzieś tam jakieś artykuły zaczęły gdzieś tam wypływać, że się oświadczyłem jej i tak dalej.
Tak, ja też widziałam.
I mówimy, okej, dobra, nie, no mówimy jednak, że to, że to nie jest prawda, bo, bo będzie może z tego jakiś przypał.
Mhm.
To podchwytywali, dalej gdzieś tam to wiesz, jak to czasami jest jakiś tam ship, To tak naprawdę czasami nic z tego nie ma, ludzie, o kurde, widziałaś, są razem nad Wisłą, albo coś tam, są razem w kinie, na pewno są razem, nie?
Tak, tak, tak. Ale, na, ale nakręcanie, nie? Tak, no.
Więc nie, nie, nigdy między nami, no, mną a Justyną nic nie było. Ja ją traktuję jak taką, można powiedzieć, siostrę, no.
Mhm.
No Justyna jakby bardzo ją lubię, ale nie jest w moim typie jakby kobiety, można tak powiedzieć.
A, no dobra, dobra.
Jest ładną oczywiście, znaczy ładną kobietą, piękną kobietą, ale nie mój typ.
Radek, kontynuując tą wypowiedź, to jaki jest typ twojej kobiety, dziewczyny?
No to tutaj macie idealny przykład.
<laughs> Nie, Radek.
Ja właśnie jak e, pierwsza gdzieś tam cię zobaczyłem, chyba na Instagramie, na Instastory z Piotrka mhm. właśnie, to od razu mówię, kurde, no polska wersja Seleny Gomez. A ja jestem zakochany od dziecka w Selenie Gomez, to jest taki mój crush, można powiedzieć, od dzieciństwa, tak.
Serio?
Kurde, no może tutaj coś podziałamy. Potem Piotrek mi napisał, ile masz lat, a ja, ja, P T, czemu taka młoda?
Daddy.
Chyba Sugar Daddy.
O, daddy. <laughs> Jaka była twoja najdroższa kampania, w jakiej wziąłeś udział? Nie musisz mówić jakby jaka to była kampania, ale ile za nią dostałeś?
To mogę powiedzieć, że była to kampania roczna i to było około piętnastu tysięcy złotych.
No to ładnie, myślę.
Jak na mnie to spoko, nie?
Tak, w sumie, w sumie spoko. No ciekawe, kiedy ja dostanę jakąkolwiek kampanię.
<laughs> Zapraszamy do kontaktu tutaj.
Radek, bo ty śpiewasz.
No tylko proszę nie dzisiaj, bo jest...
I nie, nie będę ci nawet kazała śpiewać, ale ja pamiętam, jak Ada chciała, żebym ja zaśpiewała. Ja, ja, ja do dziś nie, nie zaśpiewałam, już pół roku jakby pracujemy razem i ja im nie zaśpiewałam. To powiedziała, musisz się umówić z Radkiem i u Radka zaśpiewasz, że nikt się przed tobą nie wstydzi śpiewać. I w ogóle skąd się wzięła taka pasja twoja do muzyki?
Wiesz co, ja myślę, że chyba od mojej babci, bo zawsze jak byłem mały, to babcia gdzieś tam przy gotowaniu, czy kogoś tam sobie nuciła, śpiewała jakieś takie jakieś stare w ogóle piosenki, których nie znałem, jak do tej pory gdzieś tam jakieś teksty mam w głowie, więc myślę, że to chyba od babci, tak samo jak pasja do gotowania też od babci u mnie się wzięła.
Mhm. No. Mhm.
Później też y, byłem ministrantem i lektorem i kantorem, to tak się tak, byłem w sumie chyba osiem lat służyłem jakby w służbie liturgicznej i zaczęło się od tego, że y, jak poszedłem do pierwszej klasy podstawówki, zawsze ktoś z jakiejś tam klas musiał śpiewać psalm w kościele.
Serio? Mhm.
No i padło na mnie. <laughs> No i ja taki nie byłem do końca przekonany, coś tam sobie wiadomo, coś tam śpiewałem sobie w domu, coś tam wiecie, jak to przed telewizorem i tak dalej.
Aha. Mhm.
No i zaśpiewałem ten psalm i wszyscy byli tak zachwyceni, mówili, że nie, nie, o super, jak on śpiewa i tak dalej.
No serio?
I teraz jakaś byłakolwiek uroczystość właśnie, czy kościelna, coś zawsze chcieli, żebym ja śpiewał. I zawsze w każdą niedzielę, święta, pogrzeby, wesela, <laughs> wszyscy dzwonili, tak, tak, dzwonili się, słuchaj, bo ten, dasz radę, bo, bo tu chcą cię na wesele, na ślub, żebyś zaśpiewał psalm.
I śpiewałeś zawsze? Mhm.
No, bo ktoś tam zmarł, przyjedziesz, bo coś tam, bo tam rodzina chce.
Mhm.
Ja mówię, no wiesz, i tak się tak to kręciło, kręciło, kręciło.
A.
Więc y, tutaj głównie babcia, można powiedzieć też trochę przez kościół, <laughs> można tak to, tak to się rozwinęło.
Mhm.
Próbowałem swoich sił w różnych programach, w sensie byłem na przykład w X Factor.
Ja słyszałam właśnie, że w X Factor byłeś.
Tak, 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 byłem na castingu w X Factor, właśnie mieliśmy taką swoją grupkę znajomych jeszcze, jakby takie, nazwali nas polskim One Direction.
Mhm. Tak, ja słyszałam.
Dostaliśmy się do etapu jurorskiego, tam właśnie między innymi Kuba Wojewódzki był jurorem, chyba Tatiana Kupnik i Czesław Mozil.
Mhm.
Jako jedyny Kuba był na tak, także Kuba, zapamiętam to do końca życia, tak.
Tak?
Powiedział, że dosłownie cytując, chcę mieć wasz plakat w swojej garderobie, tak, tak powiedział.
Ale zajebiście.
Tatiana powiedziała coś tam, że o nie, to nie czas na boys bandy w Polsce, to za wcześnie, na, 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 gdzie potem rok później sama pomagała przy jakimś takim jednym projekcie.
Mhm.
Więc tutaj troszeczkę coś nie ten. A Czesław Mozil totalnie nie wiem co mówi, bo nie wiem czy wiesz w ogóle co jest Czesław Mozil.
Y, Ja wiem, ja wiem, ja też oglądałam ten y, program, ale Czesław, Czesław jakby chyba on nie jest Polakiem.
Tak, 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 tak. I on czasami tak mówi, że do końca nie wiadomo co mówi, więc on coś, on coś tam mówi, że, że gramy do bramki, coś tam, coś tam, ale nie wiadomo coś.
I tak.
I jakby jakaś jego, jego wypowiedź totalnie nie, nie zrozumiałem, nie pamiętam, więc...
Mhm. Aha, okej.
Ale też był na niej, powiedział, że to nie jest czas jeszcze na... że Polska nie jest gotowa na takie zespoły.
Radek, ja o tym słyszałam od chłopaków i od Ady.
Okej.
Nie wiem, czy będziesz chciał o tym opowiedzieć i nie wiem, czy ty będziesz o tym pamiętał, bo Radek już wcześniej powiedział, że ma słabą pamięć.
Tak.
No ale słuchaj, czy przypominasz sobie, Radek, sytuację na imprezie, na której płakałeś przez to, że zabiłeś kogoś? <laughs>
Pamiętam, <laughs> pamiętam tę sytuację. Akurat to bardzo dobrze pamiętam, bo często jest mi to wypominane.
O nie!
<laughs> Była to impreza urodzinowa naszej koleżanki Marty.
No właśnie słyszałam.
No, było tam dużo alkoholu, no wiadomo, bo to urodziny, impreza i tak dalej. Ja też byłem mocno zmęczony, to była impreza urodzinowa w ogóle w Zakopanem. Jechaliśmy tam pociągiem, tak, nie wiem, to chyba z dziewięć czy dziesięć godzin jechaliśmy tym pociągiem. Ja jeszcze w ogóle byłem w przedziale sam. Cała moja paczka jechała w jednym przedziale, ja sam z jakimiś skautami, czy nie wiem co to, to tacy dziwni ludzie, w sensie jakby no mieli jakąś tam pasję wspinanie się po górach.
Aha. Mhm. Mhm.
I oni też tam pili całą tą drogę w tym przedziale. Ja już czułem, ja nie piłem z nimi, ale czułem się przez te opary już tam w ogóle pijany.
Mhm. No, no.
Nie spałem, bo oni cały czas śpiewali, cały czas tam, coś tam gadali. Ja w ogóle tak się troszeczkę ich bałem, bo tak, no dziwni ludzie, tak nie do końca normalni, że tak to nazwę.
Mhm. No, ale tym bardziej jak nie znasz kogoś, to jest się takim osaczonym. Ja zawsze...
Tak, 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 tak. Jeszcze siedziałem przy oknie i wiesz, oni wszyscy tak tutaj, a ja tak przy oknie sam, oni tam, wiesz, wiesz, nie ma, nie masz gdzie uciec nawet, nie?
A, to już w ogóle. Mhm.
Ja miałem przez okno wyskoczyć.
No.
No i byłem tak mega zmęczony, spałem całą noc, chyba z godzinkę może się udało drzemnąć, bo się bałem po prostu, wiesz, że nie wiem, coś mi zrobią, wezmą i tak dalej. Dojechaliśmy, w hotelu też nie zdążyłem się ani drzemnąć, ani nic, zaczęliśmy od razu coś tam od razu, wiesz, już pre-party <laughs> sobie robić.
Mhm. Tak.
No i na tej imprezie w którymś momencie nie, miałem szminkę tej na koszulce czy coś od kogoś i ja wszedłem do łazienki i myślałem, że to jest krew.
O, tak.
Nie wiem, skąd mi to bzdurało i myślałem, że to jest krew. I poszedłem i pytałem się ludzi, czy ja coś komuś nie zrobiłem, bo mam krew na koszulce, no nie? No i zacząłem podobno płakać i mówiłem, że ja nikogo nie zabiłem, ja nikogo nie zabiłem, że jakąś histerię w ogóle wpadłem.
No, no, no.
No, śmieszna historia w sumie.
Ale w sumie to śmieszne. Ale Radek to pewnie się z kimś całował tam, ja wam mówię.
Tego też nie pamiętam.
Szminkę...
<laughs>
Musiało coś tam być. Czy jest taka osoba, z którą bardzo, ale to bardzo chciałbyś przeprowadzić wywiad?
No to mogę podzielić na Polskę i świat, że tak powiem. No to ze świata wiadomo Selena Gomez, no to to number one, a z takich polskich artystów no to Ewa Farna, bo już kiedyś, no bo ja też Ewę od już kilkunastu, no, no prawie kilkunastu lat już śledzę jej karierę i jakby jej znam wszystkie jej piosenki praktycznie i no, no jestem takim fanem, można powiedzieć, tak?
A, no. A dlaczego? Mhm. Mhm.
I już miałem jakąś taką okazję, właśnie byłem na zlocie fanów z Ewą i miałem z nią zaplanowany wywiad taki szybki, bo dziesięciominutowy, a pytaj sobie właśnie dziesięć pytań do Ale się spóźniłem, no i niestety z wywiadu nic nie wyszło, no bo się spóźniłem prawie godzinę, bo nie przewidziałem, że mogą być takie korki po drodze, bo jechałem gdzieś tam w ogóle na drugą stronę Polski specjalnie, żeby ten wywiad z nią nagrać podczas tego zlotu.
Mhm. Aha, no, no, no.
No i do tej pory gdzieś tam próbuję uderzyć, gdzieś tam, wiesz, jakieś kontakty uruchamiam, żeby właśnie Ewę zaprosić.
Mhm.
Więc tak, Ewa Farna z takich polskich, a jeszcze myślę o takich bardziej artystach, piosenkarkach, to Doda na pewno. Tylko Dody się trochę boję.
O, Doda, tak.
<laughs>
On, Doda mi się bardzo kojarzy z taką kobietą. On, ona w ogóle niczego się nie boi, ona niczego się nie wstydzi. Ty jej coś powiesz, dogadasz, to ona jeszcze tobie bardziej dopiecze, nie?
Tak, właśnie tego się boję, że ja coś tam będę chciał, wiesz, zażartować, ona mi, o ty już ciach mnie, a ja potem będę taki coraz mniejszy, coraz mniejszy i w końcu, dobra, dzięki za wywiad.
No. No. Skoro było pytanie, z kim chciałbyś przeprowadzić wywiad, to czy jest osoba, z którą nie chciałbyś go przeprowadzić?
Znaczy ja ogólnie w programie daję szansę każdemu tak naprawdę, bo na przykład dużo osób mnie skrytykowało, że zaprosiłem Queen of the Black.
Mhm.
Dla mnie to było jakby okazja, żeby właśnie mogła przedstawić się jakby z innej strony, coś opowiedzieć jakby bardziej na jakieś tam dane tematy.
A, no faktycznie. Mhm.
Ja podczas tego wywiadu się do Luki troszeczkę przekonałem, ale parę dni po wywiadzie od razu znowu jakieś tam to samo zaczęła robić, tak.
Drama była, ale właśnie tak, ona P R-owo ma strasznie słabą jakby opinię i wizerunek.
Tak, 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 tak. Ja myślę, że po prostu ma takie jakby bardzo jakieś zawahanie, nie wiem, nastroju, czy jakby, nie wiem, czy nawet dwie osobowości, bo na przykład na wywiadzie, no...
Mhm. Totalnie inna osoba.
Tak, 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 więc no życzę jej zdrowia przede wszystkim.
Mhm. No to ciekawe.
No to jak mówię, no chciałbym dawać każdemu szansę. Czy jest taka osoba, której bym na pewno nie zaprosiła, by chciała do mnie przyjść? Ostatnio, jeżeli takiej osoby myślałem, to na przykład Ralph Ferre, ten taki tatuator, bo od początku jakby mam, jakby też chciałbym dać szansę, bo może w rozmowie na żywo byłby jakiś bardziej na plus, ale z tego, co robi w sieci, jak się pokazuje, to, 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 to nie, to raczej takie osoby bym nie chciał zapraszać.
A, wiem. Mhm. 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 A na przykład takiego kamerzystę.
Kamerzystę i tak i nie. To jest też taka właśnie osoba, która jakby też znam kamerzystę, bo też z nim nagrywaliśmy parę filmów jeszcze jak pracowałem dla Stuarta.
No właśnie. Mhm.
I to jest taka osoba, która jakby też ma dużo do opowiedzenia, jakiejś takiej historii, wiadomo też no złych, ale też może by coś, mogła wnieść coś takiego nowego jakby do tej historii, nie?
Mhm. No właśnie.
Tylko to pytanie też, na ile by to było prawdziwe, czy to nie było takie, wiesz, znowu wybielanie się, prawie wybielanie się i tak dalej, nie?
Tak. Tak, i to też mnie ciekawi na przykład, czy jakby był taki wywiad z kamerzystą, czy on by się był w stanie wybielić na tym wywiadzie, bo ty masz jednak takie osoby, gdzie no w sumie te osoby nie za dużo zrobiły złego, że, że wiesz, o co chodzi.
No do sieci nie wróci, przynajmniej taką też nadzieję, po tym wszystkim, co się ostatnio działo.
Ale chyba ma zakaz na ten moment.
Tak, no na chwilę obecną ma nadal zakaz, tam jest chyba przedłużony ten areszt jego.
Mhm. Tak, jest.
No byłoby to ciekawy wywiad, myślę, ale do końca nie wiem, czy czułbym się dobrze przeprowadzając jakby z nim taką rozmowę.
No ciekawy. Mhm. No właśnie. Opowiedz o dramie, bo słyszałam, że miałeś taką dramę.
O matko.
Ale, ale nie, to jest taka z Louisem z One Direction.
No.
I o co, i o co chodziło?
Tak.
Bo ja nie wiedziałam o tym w ogóle.
To jest bardzo dziwna historia, troszeczkę w sumie można tak powiedzieć. Robiłem live'a charytatywnego, na którym właśnie była Fagata, był Mudermut z Szymciakiem i ktoś w donate dał pytanie, czy mam zamiar przeprowadzić wywiad z kimś właśnie z zagranicy, jakimś artystą, czy tam influencerem i tak dalej.
Mhm. Mhm.
I ja w tym czasie mniej więcej tam zacząłem dogadywać e, z pewną firmą wywiad z Louisem właśnie, bo on miał przyjechać na koncert do Polski w sierpniu, który jest przełożony na przyszły rok jednak.
Mhm.
Się okazało.
Mhm.
Ja na początku w ogóle przekręciłem coś tam, jego, w sensie powiedziałem chyba, że Liam przyjeżdża, nie Louis. To była pierwsza rzecz, już fanki się na mnie rzucili, jak, jak to mogłeś nie wiedzieć, że on przyjeżdża, jakby wiesz, no nie chodzi o stricte fanki, fanki One Direction, tylko akurat Louisa jakby, konkretnie już, jakby jego jako artysty samego, nie?
Aha, no, no, no. Mhm. Mhm.
Później, podczas live'a, ja nie słyszałem w ogóle tego momentu, bo byłem wrócony, rozmawiałem sobie coś tam z Mudermudem i z Szymciakiem i Agata coś tam szeptem powiedziała do mikrofonu, że Harry, coś tam, żeby ją przeleciał, coś jakiegoś takiego strasznie, takiego bardzo jakiś taki głupi tekst.
Mhm.
I ja w ogóle nie, podczas live'a o tym nie wiedziałem. I potem, wiesz, wszędzie w sieci, że na moim live'ie, że to, że wiesz, Agata takie słowa.
O. Czyli to tak naprawdę od Fagaty wyszło to, że taka drama.
Tak, zaczęło się od tego, tego właśnie mojego e, imienia, że ja tam w ogóle przemieszałem. A i jeszcze była trzecia rzecz, że ja powiedziałem, to też zostało źle jakby odebrane, że powiedziałem, że y, ten, co najgo- nie najgorzej śpiewał, tylko ten, co najmniej śpiewał, coś jakoś takim, takim wiesz, sensie, ale chodziło mi jakby, że według mojej opinii, na przykład tam mówiłem, że Zayn ma najlepszy wokal, bo ten ma fajne góry i tak dalej, że Harry ma taki właśnie bardziej taki unikatowy ten, ten głos i powiedziałem właśnie coś tu, że jakby on ma taki najmniej taki jakby wyróżniający się, taki, taki no można powiedzieć klasyczny, nie?
Mhm. Aha, no, no, no. Mhm. Tak. Mhm. Wyróżniający się. Mhm.
No i to też, że ja go obrażam, że jak tak mogę mówić, jak to taka gwiazda, że wiesz, że on śpiewa, ma koncertów, tyle fanów, a jakim jestem, że ja takie rzeczy mogę mówić, nie?
Mhm. Mhm. No, no, no.
<laughs> Że się muzyce nie znam.
Ale to normalnie osobistą miałeś z nim dramę taką. Czy...
Znaczy z nim, z jego fandomami tak naprawdę, nie?
Aha, z fandomami.
Tak, tak, tak. No i na Twitterze przez dwa dni był trend y, Radek is over party.
Ja widziałam, tak, pierwszy, w ogóle najbardziej wyszukiwany, yy, no nie wiem, jak to się mówi, taki, tak, hashtag najbardziej wyszukiwany to było właśnie to.
Hashtag, hashtag.
Mówię,
Tak, i ja tam patrzę, to jest ciągle te, wiesz, te screeny, te urywki z tych live'ów. No fajnie, no pierwsza drama w życiu w końcu.
ej, Radek, a co jakby nie YouTube? Co gdyby nie YouTube? Co byś robił?
Pewnie dalej bym pracował w K F C.
To samo chłopaki <laughs> powiedzieli.
<laughs> Znaczy ogólnie patrząc pod kątem studiów, które skończyłem i tego, że już działałem w internecie, to mógłbym działać też właśnie z jakimiś innymi twórcami, czy w jakimś domu mediowym, załatwiać jakieś kampanie, bo jakby też mam, jakby ja...
Mhm, czyli taki trochę menadżer?
Tak, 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 tak. No coś takiego jakby ja wszystko robię sam, nie mam na co jakiegoś menadżera.
Mhm.
Też jakby na przykład pracując ze Stuartem, też jakieś współpracę ogarniałem, czy tam właśnie coś w domu X, jakby jakieś tam wyjazdy barterowe, niebarterowe i tak dalej. Więc jakby ja mam bardzo dużą siatkę, że tak powiem, kontaktów, więc mógłbym być takim jakimś menadżerem, jakiegoś właśnie jakiegoś innego influencera, czy, czy coś w tym stylu.
Zajebiście, dobrze wiedzieć, Radek. Mhm. No to w sumie fajnie.
A jak nie, to właśnie jeżeli patrząc w ogóle nie na YouTube, to pewnie dałem pracę w K F C, czy to jako już kierownik restauracji, czy jakby jakiś tam jeszcze wyższym szczeblu, mamy pod sobą kilka restauracji, na przykład w Warszawie, czy tam w innej części Polski.
Mhm. No, no dobra, no to ciekawie.
Kurczaczki. Team Kurczak.
Kurczę. A jak wyobrażasz sobie swoją taką przyszłość? No już później, załóżmy, nie wiem, za pięć lat, za dziesięć lat, czy ty chcesz mieć na przykład żonę i dzieci?
Totalnie sobie nic nie wyobrażam, ja jakby...
Nie wyobrażasz, nie masz żadnych takich myśli?
Nie, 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 w sensie jakby no, nie wiem, na przykład chciałbym, o, żeby program dalej się rozwijał, żeby jakby był coraz fajniejszy, coraz więcej gości, jakby coraz większy budżet, jakby coraz większe, wiesz, jakieś tam, nie, nagrywamy wywiad w kosmosie, wiesz, takie jakby takie, wiadomo, takie pomysły absurdalne, ale jakby, żeby to się tak wszystko rozwijało, ale jakby nie mam tak, że o kurde, dobra, no to za rok, nie wiem, może ślub, może dziecko, jakby o tym w ogóle nie myślę.
Mhm. Mhm. No, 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 no. Ale, ale czy chciałbyś mieć w ogóle Czy planujesz tak?
No ja myślę, że każdy chciałby mieć jakby tą drugą połówkę, chciałby gdzieś tam się z kimś, wiesz, zestarzyć, jak to się mówi, mieć te dzieci.
Mhm. Mhm.
No ja sobie tak ostatnio myślałem, właśnie mam też starszą o rok siostrę, ona ma już dwójkę dzieci, mam dwóch wspaniałych chrześniaków. Może oni są nam, dla mnie taką namiastką właśnie takich moich dzieci, można powiedzieć, bo tam dużo z nimi spędzam czasu, bawię się i tak dalej, może jakby oni mi tak zaspokajają ten głód takiego tacierzyństwa.
Mhm. A no w sumie to tak. Mhm. Mhm.
Ale jakby mi na razie jest dobrze samemu, jakkolwiek to brzmi. Znaczy, chciałbym mieć dziewczynę, wiadomo, ale też nie mam takiego ciśnienia już totalnie, jakby no jestem sam w sumie już od pięciu lat, no z taką jedną drobną przerwą jestem od pięciu lat już sam.
What the f... Pięć lat? I nie miałeś, Radek, z nikim, z nikim do czynienia?
Tak. Jakby no wiadomo, jakieś tam były jakieś randeczki i tak dalej, ale nie było jakiegoś takiego związku, nie wiem, że najdłuższy taki w tych ciągu pięciu lat to był taki, gdzie byłem chyba trzy tygodnie mniej więcej z dziewczyną, bo to też okazała się, no nie, nie fajna historia, ale to <laughs> może nie chcę o tym opowiadać.
No, randeczki. Mhm. No dobrze.
Ręka mu wystarcza.
Jedna, druga.
Radek, to już będzie takie ostatnie w sumie pytanie, bo co mam ci dowalić?
No dowal coś jeszcze, dawaj, no. No nie wiem, jak ostatnio coś najmocniejszego musi być.
Ja nie mam nic takiego f*** mocnego. Ja, ja mam pytanie. Kto ci się podoba ze świata twórców?
Może powiem tak pod względem jakby nie, że ich charakter i wygląd, w sensie nie rozróżnię, tylko jakby takie pierwszy, na przykład widzą dziewczynę takie o, o, ona jest w moim stylu, na coś takiego.
Mhm. Mhm.
To na przykład y, Ewa Dobra Faza, Ewa Zawada z TikToka.
Tak, no, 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 ale ona, że charakterem, bo ona jest taka, ostatnio słyszałam drama o niej jakieś, że...
Właśnie jak mówię tak, właśnie ja mówię tak, tak przed powiedziałem jakby pod względem takiego ogólnego, na przykład, że nie wiem, idę ulicą, widzę dziewczynę i mam takie, o kurde, o ładna, jakby, że ma coś takiego w sobie, że mnie tak przyciągnęła uwagę, nie?
Aha, iść i patrzysz, okej, no. No, no, no. Mhm.
Na przykład w moim typie jest też ta Julia Kostera, wiadomo, że jest też dla mnie za młoda, ale jakby też Julia Kostera jest taka, można powiedzieć, w moim typie.
Czyli Radek lubi blondynki, wychodzi na to.
Właśnie nie do końca, jakby...
No, Radek, dwie blondynki teraz lubisz.
No ale ty na przykład nie jesteś blondynką, też mi się podoba, że jakby no...
No, ale... Przestań, Piotrek. No, a taka na przykład jakbyś musiał, musiał, miał wybrać tylko charakter.
Tylko z charakteru?
Tak.
To powiem ci ciężko, bo każda ma coś za uszami, bo każdą z tych osób już gdzieś tam jakby poznałem.
Ciężko. Serio? Dobrze, że Radek mnie jeszcze tak nie poznał.
Mm.
Radek, nie wiesz nic o mnie złego.
No nie.
No to dobrze.
Znaczy dzisiaj coś tam mi opowiadałaś, jakieś mandaty, jakieś tam sprawy.
Ale to nie, to, ale to nic złego tam.
Ale to takie, no to tak zdarza się każdemu, nie?
No tak.
No ja dużo mam takich dziewczyn, z którymi się dobrze dogaduję.
Ra- Radek!
<laughs> Ale że jakąś taką jedną konkretnie wybrać? To nie, nie powiem ci teraz, bo nie wiem szczerze mówiąc, naprawdę.
No dobra, czyli Ewa Zawada i Julia Kostera.
No, można, tak, tak.
Takich. A jeszcze na przykład jedna.
Jeszcze jedna, takie w top trzy.
Mhm. Moim zdaniem jedną z najładniejszych wokalistek jest Honorata Skarbek. Ona zrobiła taki glow up moim zdaniem, że ja jestem w szoku.
No w sumie jesteś trochę podobna do niej też.
Nie jestem, nie
Jest.
Jest, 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 jesteś, no.
jestem, nie. Ona jest wysoka, ona jest duża, ale ogólnie, ale jest bardzo ładna.
Jest wysoka, jest duża.
No, ja jestem przeciwieństwem, jestem niska i mała, drobna.
<laughs>
A Blanka tak dopytuje o tą jedną osobę, bo tak...
Nie, ja nie, nie, Radek, nie, ja, nie, ja się nie liczę.
Dobrze, Blanka, ty, ty Blanka, oj ty. To jak się nie liczy?
Nie, ja nie, to ktoś inny musi być.
Wiesz co, o, w sumie Julka Żugaj, no.
Wszystkie blondynki, mówię.
Ej, no w sumie, no, no, no.
No, wszystkie blondynki.
Ale ona nie jest blond...
Jest blondynką, Julia jest, Ewa jest.
A naturalnie jest... Naturalnie jest brązowa.
Ale teraz, Radek ją widzi teraz, idzie Julia. Wow, Julia Żugaj, jesteś mm, very hot. To co, Radek? Koniec.
Fajnie było. Nadajesz się na pro prowadzącą, więc...
Serio?
No.
No to co, może jednak...
Tylko nie rób kanału, nie rób, już nie.
Może jednak zmienimy content kanału, może jednak poprowadzimy talk show. Radek, konkurencja ci nie...
Ty byś się nadawała, wiesz gdzie? Jak są te wywiady na ściankach właśnie w M M A czy coś z tymi zawodnikami po walkach.
Gdzie?
Jak jest ta najlepsza polska dziennikarka, jak któryś tam tak stanęła, to wszyscy by do ciebie przyszli na wywiad.
O, tak, ale... Stary, ale najlepsza polska dziennikarka jest taka głupia. Ale ona jest serio taka głupia w rzeczywistości, czy ona taki ma wizerunek w programie?
Ja myślę, że nie, ja myślę, że to jest wykreowana taka postać.
Tak?
Mhm.
No dobra, Radek, podobało ci się?
Tak, bardzo.
Zaskoczyło cię któreś pytanie? Raczej nie pewnie.
Nie. Raczej tak się można spodziewać takich, no.
Spodziewałeś się, nie? No właśnie, bo to było takie...
Myślałem, że coś tam chłopaki coś jeszcze zdradzą jakiegoś większego, ale...
Nie, oni, oni wiesz, jeszcze chcieli, chcieli, ale ja powiedziałam, że nie.
Chcieliśmy, ale...
Chcieli na przykład, żeby zadać takie pytanie, czy całowałeś się z chłopakami, coś tam.
A, całowałem.
Serio?
<laughs> No.
Se- Kiedy?
Ale to już nieważne.
Z Piotrkiem?
<laughs> Nie!
No to serio?
Tak. Zdarzyło się. O, właśnie chyba na swoim filmie też ostatnio powiedziałem. Znaczy, no jeszcze go nie ma, więc nie widzicie, ale...
O kurde, te, ja się nie spodziewałam.
Ale tak, była taka, była taka sytuacja.
Dobra, no to Radek, ja ci dziękuję bardzo za wywiad.
Dziękuję za zaproszenie do programu. W końcu ja mogę to powiedzieć.
Tak. No i kochani, mam nadzieję,
A gdzie jakaś pamiątkowa statuetka albo coś?
Statuetka, właśnie Blanka.
No. O, to to są...
zrobimy sobie zdjęcie, Radek.
Może być.
Daj mu klatka.
To Radka klapek.
Gamer.
O, dziękuję!
Fortnite'a lubi grać.
Wow, ej, pasuje do mnie w sumie, no.
Powinnam dać swojego.
Dobra, kończymy, żegnamy się, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrybujcie Blankę i...
Pa! I, I wpadajcie do Radka, wiem, że pewnie wszyscy go obserwujecie, ale...
No mam nadzieję, bo jak nie, to wiecie, no. <laughs>
<laughs> Dobra, także pa!
Pa, pa, trzymajcie się.